Co to Wiking dostarcza? Paczki. Kuchnia Wikinga. Elektrycznym autem nawet, widzicie? Jacy ekologiczni diety mają różne. I bezcukrową, i wege, i wegańską. I w ogóle, i w ogóle. No, niektórzy ludzie dbają o zdrowie, a niektórzy nie dbają o zdrowie. Jedzą mięso, no i potem kończą z urojeniami, chorobami, uzależnieniami i tak dalej. Jadę tutaj na imprezy różne. Postanowiłem jeszcze wam powiedzieć o tych medialnych różnych historiach, jak to jest. Dlaczego na przykład TVN czymś tam się interesuje, a czymś nie. Więc wytłumaczenie jest bardzo proste, tak wam powiem, tego fenomenu. Wytłumaczenie jest bardzo proste tego fenomenu. Chodzi, jak nie wiadomo chodzi, o co chodzi, chodzi o pieniądze, no. Taka to jest prawda. Zaraz, jak ja mam jechać? Warszawską ulicę. Muszę pomyśleć. W lewo czy w prawo? Nie, prosto pojadę. Więc wytłumaczenie jest bardzo proste tego fenomenu. O co mniej więcej chodzi? Słuchajcie, już wam mówię. Bierze się takiego frajera, który tam na kogoś chce nagadać, w razie czego redakcja ma materiał. Odpowiedzialność ponosi on, często osoba chora psychicznie, niepoczytalna, więc nie redakcja. W razie czego wszystko zwalą na niego. Kręci się takie tam pierdoły tego gościa. Ole dymi bęka, oleje. Przed nami w dieselku chyba. A może i w benzynie. No i potem z kolei jest taka delikatna sugestia takich na przykład TVN-ów, że w sumie to możecie państwo wykupić reklamę u nas. Panie Sławku, pan może reklamę na przykład wykupić kanału Mleczny Człowiek w telewizji TVN. No to może to taki przykład, wiecie, ale najbardziej takim spektakularnym przykładem było, dlaczego TVN się zajął kiedyś sprawą Biedronki. Biedronek! Wykorzystywania pracowników w sieciach sklepów Biedronka. Zajęli się z bardzo prostej przyczyny, ponieważ wtedy marketing Biedronki miał taką strategię, że wykupywali reklamy tylko w telewizji polskiej, chyba 1, 2, publicznej i w Polsacie, natomiast starannie omijali TVN. Więc TVN, oczywiście pod pozorem troski o dobra pracowników, Polaków i tak dalej, pracujących w sklepach Biedronka, postanowił No, obsmarować po prostu sklepy Biedronka, nie? Jak u nas na przykład do dzisiaj jest taka gazeta Kurier Poranny się nazywa i Gazeta Współczesna to w sumie takie dwie mutacje, bo Kurier Poranny na Białystok, Gazeta Współczesna bardziej na województwo, czyli okolice, Akalice Białegostoku i jeszcze tam Suwałki nawet sięgają, nie? Więc strategia jest taka generalnie, że na przykład kiedyś z Społem na przykład w Białymstoku, wiem, bo rozmawiałem z dyrektorem marketingu, celowo się nie reklamowało w Kurierze Porannym po takim numerze, że Kurier Poranny jak musiał walczyć o pieniądze z reklam, to miał taką strategię, na przykład publikował list, że tam jakiś klient poszedł, załóżmy, do hipermarketu Auchan, kupił coś nieświeżego, jest bardzo zły i zdenerwowany i w ogóle pisze tutaj same złe rzeczy w liście do redakcji na temat sklepu Auchan w Białymstoku. No i na drugi dzień w tej gazecie ukazuje się całostronicowa wkładka reklamowa tego sklepu obsmarowanego w tym liście czytelnika pod tytułem Auchan, super jakość, świeże produkty i tak dalej. No i, że tak powiem, już nie ma tutaj tematu. Widzicie, łapie, kurna, łapie. Policjant łapie tutaj. Tak się zaczaił, bo tu jest taki myk właśnie, że tu nie ma 70 km, tylko 50. Chociaż trasa jest czteropasmowa, są wszędzie podwyższane te prędkości. A on tutaj się przyczają zawsze na tej górce, bo ich nie widać z daleka. Ludzie tak z przyzwyczajenia się rozpędzają do tych 70 km na godzinę. No i potem mandacik, bo 70 km, a tu można 50, to jest 20 km, przekroczenie 20 km. Chyba z 200 zł 2 punkty karne, czy coś takiego, nie pamiętam. No ale no. I to w ogóle to, słuchajcie, to jest właśnie przykład takiego czepiactwa policji, bo tutaj to generalnie nie stwarza nikomu zagrożenia, czy te 50, czy 70 wielkiego. Są poważniejsze tematy, ale to jak ktoś chce się przyczepić i tam normę mandatową wyrobić, to się czepia byle czego, nie? Także tak to jest czasami z tymi hienami mediami. Dlatego ja się zająłem dziennikarstwem obywatelskim, bo to strasznie wkurzało po prostu. Taka interesowność, takie obsmarowywanie kogoś, że ktoś przyjdzie, wykupi po prostu paszkwil w takim medium reklamowym i to medium go obsmaruje na przykład. Po to, żeby wymusić na nim wpłatę, reklamę. Opony ktoś zgubił.
Na trawniku. Także taka postawa, no po prostu to się nazywa, to się określa jako hieny medialne. Czyli po prostu polują na kogoś, żeby zmusić do haraczu medialnego, do wykupienia reklam, do przelania jakichś pieniędzy. I to na przykład TVN miał tych specjalistów w stylu tego Jacka Bazana, który się specjalizował w obsmarowywaniu jakichś tam środowisk w interesie innych środowisk. No i okazał się w sumie pospolitym bandytą generalnie, który wykorzystywał przekaz medialny do załatwiania jakichś swoich prywatnych interesów. Oczywiście jest to sprzeczne z ustawą prawo prasowe, która zabrania tego rodzaju praktyk. Ale macie następny przykład Cwelutka Szczocha, który pomawia, zniesławia inne osoby, nie mając żadnych dowodów, nie potrafi odpowiedzieć na moje pytanie, co takiego niby ja wyniosłem z ulicy Szkolnej 17. Jedną rzecz, żeby wskazał. Nie potrafi, natomiast cały czas insynuuje, pomawia. A po co to robi? Po to, żeby mówić tam do widzów, ale jak wpłaćcie, wpłaćcie, panda, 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 pieniążki, kochani, pieniążki wpłacajcie, ja potrzebuję na paliwo, bo pół roku bezrobotny jestem. I nie mam pieniążków, ale jak wpłacicie, to będę miał pieniążki i będę mógł dla was dalej robić to, co nie jako dziennikarz, tylko jako taka szmata medialna robiłem, czyli po prostu wymyślać kłamstwa i urojenia dla wyświetleń w mediach. Czy masz już wszystko? Ciekawe hasło. O co chodzi? Nie wiem, czy mam już wszystko. A takie tam. Robię przerwy w wycieczkach. Także tak to jest z tą medialną prostytucją i wymuszeniami kasy za obsmarowywanie. No, prawo powinno to generalnie uregulować. Jakbyśmy mieli szybkie sądy, a nie wolne, to raz, dwa takie praktyki by były po prostu napiętnowane i nieopłacalne. By się po prostu pozywało za nieprawdę, jakieś ewidentne po prostu pomówienia. Wiecie, jak macie do czynienia z człowiekiem, który nic nie ma, na przykład z wyjątkiem żółtych papierów i diagnozy medycznej, dlaczego nie może mieć prawa jazdy, to nie możecie takiej osoby niepoczytalnej pozwać. Białystok jedzie. Promocja obowiązuje. 2 razy 20 zł z kodem Ubera. O, proszę. Zdjęcie zrobię. Może kiedyś mi się przyda. O.
No, jakaś BMK zglebiona. Jedzie. Ile tych Toyot teraz jest, kurna, jakiś modny samochód. Podobno ta chińszczyzna ma wygryźć wszystkie auta, nawet Tesla. A, wczoraj taki artykuł też czytałem, znaczy w sumie dzisiaj, że Muskowi, Elonowi tak naprawdę chodzi o złoża tych metali potrzebnych do produkcji jego aut elektrycznych. Nawet przewrót w Boliwii tam Moralesa, jak obalili, był dlatego, że on znacjonalizował ropę naftową, żeby zarabiali na tym obywatele państwa, nie prywatne koncerny, i miał zamiar też znacjonalizować największe złoża litu. No więc go Ameryka, go Stany Zjednoczone obaliły, tego złego dyktatora niby. I tak zrobili, że te złoża litu trafiły do Elona Muska, bo bez tego nie mógłby tych swoich aut elektrycznych produkować, nie? Metale ziem rzadkich, zresztą te akumulatory mają być teraz zmienione, bo one są palne. O, już zobaczcie, jak szybko się posprzątał jarmark kresowy, już puściuteńko, nikogo nie ma pod teatrem dramatycznym. 18, o 17 chyba skończyli, to godzinę temu się posprzątali chyba. Czy nie wiem, może pogoda ich wygnała, zimno i tak dalej. Chyba klapa po prostu była pogodowa. No, widzicie, jaki cwaniak tam sobie objechał wszystkich po lewo. Elegancko. No dobra, bo to już 10 minut nagrywam. To na razie. Po prawej Gołębiewski, na wprost Urząd Miasta.